Kiedyś coś napisał, schował to głęboko do szuflady, do tej pory tego nie wyjął, żeby pomyśleć, żeby na przykład chociaż część opublikować. Może ktoś podniesie rękę, kto tak odważny jest, kto coś takiego zrobił. No nikt, widać. Także Marcin, jesteś odważnym człowiekiem.
Chociaż na tej sali, tak.
Chociaż jesteś jeden właściwie. W takim razie mówisz, bo tytuł jest też dość taki zagadkowy, chociaż sprawia wrażenie, jakby miasto Radomsko było takim miastem no, dość ponurym.
Bo jest, ale nie tylko Radomsko. Trochę tych miast w Polsce widziałem i wychodzę z założenia, że chociaż na co dzień prowadząc tam taki profil na social mediach Ciekawe Radomsko pokazuje, że mamy dużo plusów, to nie tylko Radomsko to też miasto ciemnych stron, co chciałem pokazać w tej książce.